Sol Campbell zniechęcał do przybycia do Polski słowami: nie jedźcie tam, bo wrócicie w trumnie.
Zostańcie w domu i obejrzyjcie to w telewizji, nie ryzykujcie.
To szokujące, ale te słowa byłego kapitana reprezentacji Anglii dotyczą Euro dwa tysiące dwanaście i taką radę daje brytyjskim kibicom.
Ale jak wygląda rzeczywistość w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Jak to się stało, że Polska uznawana jest przez wielu za rasistowski kraj, a dziś jeden z najpopularniejszych streamerów na świecie powiedział pierogi? O dobrze, mówi o Polsce. Przykładem może być kanał Jet Crew, dwóch chłopaków żyjących w Australii, którzy zbudowali swój kanał na polskiej widowni. Australijczyk próbuje mówić po polsku, reaguje na polską kulturę, takie treści leciały na miliony wyświetleń. Innym przykładem jest, gdy czarnoskórzy youtuberzy oceniali polski rap sześć lat temu. To również było guilty pleasure polskiego widza. Odcinki o tytułach Najlepsze reakcje czarnych na polski rap również roznosiły się wirusowo na miliony wyświetleń. Teraz, w przypadku odwiedzin iShowSpeeda, również możemy dostrzec fascynację tym, że twórca Zachodu odkrywa polską kulturę. Czujemy się zauważeni, gdy ktoś z zagranicy nas dostrzeże. A gdy jeszcze zje pieroga, to koniec. Automatycznie stajesz się Polakiem. Ale z czego to wynika? Musimy cofnąć się w czasie, żeby zrozumieć kontekst, bo to historyczne uwarunkowania powodują, jacy jesteśmy obecnie. Historia Polski przez wieki była zapisana w dramatach i bolesnych wojnach, które wniknęły głęboko w tkankę narodową. Jesteśmy narodem straumatyzowanym.
Są ciekawe badania z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, świeżutkie, z listopada, których konkluzja jest nieciekawa. Polska jest najbardziej, Polacy są najbardziej straumatyzowanym narodem na świecie. Średnia ludzi ze stresem pourazowym jest na świecie dziesięć procent. W Polsce mamy dziewiętnaście procent. Ups, co się dzieje? Dlaczego?
Rozbiory i wojny światowe były dla nas traumatycznym doświadczeniem, które odcisnęło swoje piętno na kolejne pokolenia. Druga wojna światowa nie tylko przyniosła ogromne zniszczenia materialne, ale przede wszystkim pochłonęła miliony istnień ludzkich. Po wojnie Polska znalazła się za żelazną kurtyną pod wpływem Związku Radzieckiego. Czasy P R L-u z ich cenzurą, brakiem wolności i trudnymi warunkami życia sprawiły, że odcięci od Zachodu Polacy musieli nauczyć się przetrwać w trudnych warunkach. Kiedy wreszcie odzyskaliśmy niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, rozpoczął się proces transformacji i odbudowy kraju. Kiedy inne kraje Zachodu się prężnie rozwijały, Polska dopiero wstawała z kolan, byliśmy bankrutami z marzeniami na lepsze jutro. Polacy byli wychowywani marzeniami o Zachodzie, o lepszej cywilizacji, co wzmocniło nasze kompleksy i poczucie niższości. To nie tylko kwestia wychowania, ale również dziedziczenia międzypokoleniowej traumy.
To przywołanie ma znaczenie, żebyśmy my też byli świadomi tego, Że ten stres powojenny, on nadal w nas jest, on funkcjonuje, on się nie rozmył przez te trzy pokolenia, czy tam cztery. To wcale jeszcze nie zniknęło. To kolejne pokolenia również są jakby tym trafione. No tak, w takiej żyjemy cholernej części Europy, części świata.
Dlatego też, choć wojna była ostatnim głębokim ogniskiem traumy, Polska jako naród od osiemnastego wieku przeżywała serię niepokojów, które formowały nasz kolektywny sposób myślenia i reagowania na świat. Wszystkie te doświadczenia kształtowały polską tożsamość i mentalność, przyczyniając się do wykształcenia niezwykle odpornego, ale i zamkniętego w sobie narodu. Ta skomplikowana matryca historii i traumy odciska swoje piętno na kolejnych pokoleniach, nawet gdy nowe pokolenia nie doświadczyły bezpośrednio tragicznych wydarzeń. Ale to jest przeszłość. Przytoczę wypowiedzi z Polskiego Radia dwadzieścia cztery doktora Tomasza Luterka, politologa i prawnika, autora publikacji naukowych i książki Polski Kompleks Zachodu – Drogami wzdłuż granic cywilizacji.
Jakiś czas temu miałem spotkanie z młodzieżą licealną na temat właśnie mojej książki Polski Kompleks Zachodu.
Mhm.
I o ile starałem się przekazać wiedzę dotyczącą na przykład innego postrzegania Polski wschodniej i zachodniej, bardzo szybko to zrozumieli i nie mieli z tym problemu.
Mhm.
Rzeczywiście podawali wiele przykładów, że jest różnica w, w percepcji wewnątrzkrajowej. Natomiast następnie przeszedłem do jakby relacji międzynarodowych i poprosiłem o porównanie trzech miast: Warszawy, Berlina, Paryża. Przyznam, że jako człowiek już starszej generacji czekałem na to, że oczywiście Paryż jest wspaniały, Berlin coś tam i tak dalej, a Warszawa nie do końca. Tak, tak, przypuszczałem, że tego typu będzie narracja. A co się okazało? Licealiści mówią, nie no, Paryż jest brudny, jest niebezpieczny, Warszawa ma super czyste metro, et cetera. Przyznam, że no, to jest to, o co chodzi. Czyli, czyli ten proces postępuje.
Mhm.
Ta młodzież wychowała się już właśnie w normalnym świecie gospodarki rynkowej, czyli nie ma takiego kompleksu, gdzie jadą do innego państwa i widzą, że są pełne półki, to wszystko wygląda...
Tak, jadą na saksy, zarabiają grosze, przeżywają frustrację, że nie stać ich na nic.
Tak. Dokładnie, no w tej chwili tego nie ma. Jadą i te sklepy wyglądają tak samo. Co więcej, sklepy w tych skle- ceny w tych sklepach są podobne. E, autostrady w Polsce i za granicą są podobne i już nie ma takiego wielkiego rozdźwięku, takiego, takiego przekraczania granicy cywilizacji wręcz e, namacalnego. I to powoduje, że te kompleksy się zmniejszają.
Jeszcze kilkanaście lat temu młodzi ludzie w Polsce marzyli o Zachodzie. Zapartym tchem oglądali filmy o życiu w Paryżu, Londynie czy Nowym Jorku, widzieli w tych miastach spełnienie swoich marzeń. Zachód był symbolem wolności, dobrobytu, nowoczesności. To tam, w świetle neonów i pod monumentalnymi budynkami miała czekać na nich lepsza przyszłość. Uciekali od szarości blokowisk i trudów codzienności, wierząc, że za granicą znajdą to, czego brakowało im w domu.
Natomiast one wciąż silnie pokutują. Im starsza generacja, ten, ten kompleks jest większy. Przynajmniej taka jest moja obserwacja. Więc na przykład, więc na przykład ja widzę, że bardzo silny jest ten kompleks w pokoleniu czterdziesto-pięćdziesięciolatków, bo to jest, ten, to jest to pokolenie transformacyjne, dokładnie.
Chyba słuszna. Przełomowe.
I tam rzeczywiście nagromadzenie tych czynników, które potęgowały to, że no bo tam jest lepiej, tam oglądaliśmy te M T V, które było takim jakimś zachwytem e, i a u nas tego nie było.
Mhm.
To, to wszystko, to wszystko gdzieś, gdzieś rezonowało i w tym pokoleniu rzeczywiście ten kompleks jest silny, on często jest odreagowany przez dzieci.
W młodszym pokoleniu kompleks Zachodu ustępuje. W miarę jak mityczny obraz Zachodu blaknie, młodzi Polacy zaczynają dostrzegać, że nie tylko tam można znaleźć szczęście i sukces. W naszym rodzimym kraju, mimo wszystkich jego problemów, pojawiają się nowe możliwości. Zachód przestaje być celem, a staje się jedynie jednym z wielu możliwych wyborów. To, co kiedyś było symbolem marzeń, teraz staje się jedynie przystankiem w drodze do budowania lepszego życia tam, gdzie serce naprawdę czuje się jak w domu. Jak w domu w Zachodzie, gdy każda przeszmuglowana kaseta V H S z filmami zza żelaznej kurtyny była oknem na lepszy świat, wierzyliśmy, że tam, daleko, jest ziemia obiecana. Europa Zachodnia jawiła się jako kraina mlekiem i miodem płynąca, gdzie wszystko jest lepsze, piękniejsze, bardziej dostępne. Jednak te marzenia powoli ustępują miejsca realistycznemu spojrzeniu na świat. Dziś młodzi ludzie zaczynają dostrzegać prawdziwe wartości, które nadają życiu sens i znaczenie. Nie porównujemy już tylko wskaźników P K B, które kiedyś były dla nas jedynym miernikiem sukcesu. Patrzymy na komfort życia, który odczuwamy na co dzień. To w drobnych rzeczach, takich jak czyste ulice, dostęp do zieleni, możliwość spaceru w parku, tkwi prawdziwa wartość. Polska, nasz dom, ma to wszystko i wiele więcej do zaoferowania.
Oczywiście dla nas, ludzi ze świata zachodniego, w pierwszym ujęciu oczywiście wywołuje to taki lekki uśmieszek. Natomiast jak się dłużej zastanowimy, jeżeli przyjmiemy odpowiednio skalibrowane mierniki, takie gdzie na przykład czyste powietrze, czysta woda, środowisko, w jakim żyjemy, będą uwzględniane, to może się okazać, że takie bardzo produktywne i wysoko oceniane przez P K B kraje czy części świata nie będą idealne. Ja pamiętam, że kiedyś byłem w Hongkongu, który we wszystkich tych właśnie ujęciach, tabelach wypada bardzo korzystnie.
Wysoko, tak.
Natomiast chodząc po tym Hongkongu, no zastanawiałem się, czy ja bym chciał tam mieszkać. I nie chciałem mieszkać w tych wieżowcach, mrówkowcach, gdzie dosłownie są skrawki zieleni i to nie jest miejsce, które ja oceniam bardzo wysoko. Prawdopodobnie
Wspomniał pan przed chwilą, wejdę w słowo, bo to bardzo słuszna uwaga, że licealiści oceniają pozytywnie właśnie na przykład Warszawę, która jest zdecydowanie, no przynajmniej jeszcze w wielu miejscach przyjazna, bardziej przyjazna dla życia. Czyste metro, poczucie bezpieczeństwa. Przecież Te, te, ten odsetek przestępczości w wielkich miastach, tych metropoliach jest przerażający. No, u nas się jeszcze aż tak często to nie zdarza.
Bezpieczeństwo, które odczuwamy idąc wieczorem po ulicach naszych miast, jest bezcenne. Jakość pożywienia to kolejny aspekt, który doceniamy. Nasze targi pełne są świeżych warzyw i owoców, domowych przetworów czy naturalnych produktów. Ilość zieleni, która nas otacza, jest imponująca. Ogromna ilość lasów, jezior i łąk. Nasza przyroda jest piękna i dzika, daje nam oddech i przestrzeń do życia. Wreszcie czystość naszych miast, też mająca niebagatelny wpływ na to, że czujemy się po prostu dobrze. Marzenia o Zachodzie były piękne, ale rzeczywistość bywa bezlitosna.
Większość z nas, która jeździ i porównuje, nagle wraca właśnie z taką refleksją, że w sumie w tej Polsce jest coraz lepiej. Jest czysto, jest bezpiecznie. E, żyjemy na całkiem sensownym poziomie. Wiele osób jeździ chociażby do Włoch. Jeżeli spojrzymy na południowe Włochy, czyli kraj, który był w Unii Europejskiej, który był bogatszy, do którego emigrowało wielu Polaków w latach dziewięćdziesiątych czy, czy osiemdziesiątych, no w tej chwili nie wiem, czy ktoś chciałby na przykład przeprowadzić się z Warszawy do Neapolu. Oczywiście pogoda pewnie jest przyjemniejsza, architektura zapewne też, natomiast jest wiele innych czynników, które prawdopodobnie przesądziłyby o tym, żebyśmy woleli mieszkać w Warszawie. Dlatego warto zrewidować ten taki, taki punkt wyjściowy, że poza tym zdefiniowanie Zachodu. Co to znaczy Zachód? No Zachód rzeczywiście ma wiele twarzy.
No właśnie, co to jest, kim jest Europejczyk w ogóle?
No tak.
Czy takie inicjatywy jak odwiedziny iShowSpeeda mogą pobudzić niewykorzystany rynek turystyczny w Polsce? Polska, kraj o bogatej historii, malowniczych krajobrazach i unikalnej kulturze, wciąż pozostaje nieodkrytym skarbem na turystycznej mapie Europy. Pomimo jej niewątpliwych atutów, takich jak wspaniałe zabytki, rozległe lasy i piękne jeziora, nie jest najczęściej wybieranym miejscem turystycznym w Europie. Co sprawia, że Polska pozostaje w cieniu bardziej popularnych destynacji. Cudowni, gościnni ludzie, pyszne jedzenie, piękne krajobrazy, ale nadal Polska wciąż boryka się z problemem niedostatecznej promocji na arenie międzynarodowej. Często przegrywa w walce o turystów z takimi krajami jak Węgry, Rumunia czy Bułgaria. Polska, choć pełna potencjału, wciąż potrzebuje większego wsparcia w tej dziedzinie. Turystyka w Unii Europejskiej zdecydowanie różni się w zależności od kraju. Wiele państw, trochę wyolbrzymiając, mogłoby nawet nie zauważyć braku turystów. Jednym z nich jest chociażby Polska. W naszym państwie udział turystyki w P K B jest praktycznie najniższy w całej wspólnocie. Teraz widzisz na ekranie mapę udziału turystyki w P K B państw Unii Europejskiej i Wielkiej Brytanii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Możemy zauważyć, że Polska i Czechy, nie licząc Irlandii, posiadają najniższy udział turystyki w P K B. Średni poziom udziału turystyki w P K B państw Unii Europejskiej to osiem i osiemdziesiąt siedem setnych procent, czyli ponad dwukrotnie więcej niż w Polsce. Region Europy Środkowo-Wschodniej jest tym, który najmniej czerpie z turystyki.
Państwa naszego regionu nie są zależne od globalnych trendów i kryzysów gospodarczych pod względem zasobności portfeli odwiedzających. Taki kraj jak Polska ma ogromny potencjał, aby wykorzystać swoją niezależność i wprowadzić turystykę na nowe tory. Teraz spójrzmy na to z innej strony. Co by się stało, gdyby nasze wyniki turystyczne mogły dorównać takim krajom jak Węgry, Rumunia czy Bułgaria? Wyobraź sobie wzrost gospodarczy, który mógłby się z tego zrodzić oraz dodatkowe wpływy do budżetu, które mogłyby zasilić nasz kraj. Spoglądając na mapę turystyczną Unii Europejskiej, zauważamy, że to kraje z dostępem do Morza Śródziemnego są najpopularniejsze. Ich piękne plaże i ciepły klimat przyciągają miliony turystów rocznie. Wysokie wyniki odnotowują również państwa Europy Zachodniej, znane ze swoich ikonicznych miast i zabytków, które są magnesem dla podróżników z całego świata. A co z Europą Środkowo-Wschodnią? Mimo bogatej historii, licznych zabytków i atrakcyjnych cen, nie cieszy się ona aż takim zainteresowaniem. To jednak może się zmienić. Wystarczy dobry plan i skuteczna kampania marksza niż trzydzieści lat temu. Gospodarcza transformacja, mimo kosztów, okazała się udana. Wyobraź sobie Polskę w dwa tysiące osiemnastym roku. To czas, kiedy większość jej mieszkańców, bo aż osiemdziesiąt jeden procent, ocenia swoje życie jako co najmniej średnie, a wielu nawet jako dobre, a nawet bardzo dobre. Na ulicach miast i miasteczek widać zadowolonych ludzi, którzy czują, że ich trud i wysiłek przynosi owoce. W parkach, kawiarniach i na placach zabaw roznosi się radość i optymizm. Ale aby zrozumieć, jak daleko doszliśmy, trzeba cofnąć się do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. To był czas, kiedy C B O S po raz pierwszy zapytał Polaków o ich poczucie jakości życia. Wtedy obraz był zupełnie inny. Ponad połowa ankietowanych czuła się biedna, zmagając się z codziennymi trudnościami. Dobrze lub bardzo dobrze żyło wtedy zaledwie trzy procent społeczeństwa. Patrząc na te dwa momenty w czasie, widać, jak ogromne zmiany zaszły w Polsce przez te dwadzieścia pięć lat. Transformacja gospodarcza, społeczna i kulturalna sprawiła, że coraz więcej osób mogło cieszyć się lepszym życiem. To opowieść o narodzie, który krok po kroku budował swoją przyszłość. Ekonomiści zgodnie uważają, że sukces gospodarczy Polski wynikał głównie z determinacji i wysiłku własnego narodu. Profesor Stanisław Gomułka, jeden z głównych doradców rządu tamtych czasów, podkreśla, że choć oczekiwano upadku firm, wzrostu bezrobocia i innych trudności, Polska zdołała zminimalizować negatywne skutki dzięki działaniom na poziomie makroekonomicznym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku bezrobocie sięgało szesnastu i czterech dziesiątych procent, jednak prawdziwe apogeum tego problemu przyszło w lutym dwa tysiące trzeciego roku, gdy stopa bezrobocia w Polsce wzrosła do rekordowych dwudziestu i siedmiu dziesiątych procenta. To była najwyższa wartość od czasów transformacji ustrojowej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Obecnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Polska utrzymuje drugie miejsce w Unii Europejskiej pod względem najniższej stopy bezrobocia z wynikiem tylko nieco gorszym niż Czechy dwa i siedem dziesiątych procenta.
To pokazuje ogromny przeskok, jaki dokonaliśmy w tak krótkim czasie. Bohdan Wyżnikiewicz, założyciel jednego z pierwszych polskich think tanków ekonomicznych, opisuje tę erupcję przedsiębiorczości jako coś wyjątkowego w regionie postkomunistycznym. Nowe firmy nie tylko zapełniły luki rynkowe, przenosząc handel z tradycyjnych sklepów na ulicę, ale także tworzyły miejsca pracy dla osób zwalnianych z niewydolnych przedsiębiorstw państwowych. Świadomość społeczna w Polsce odegrała również kluczową rolę. Jak zauważa Wyżnikiewicz, Polacy zdawali sobie sprawę z historycznej szansy przed nimi i byli gotowi na krótkoterminowe poświęcenia, mając nadzieję na długoterminowe korzyści. To poświęcenie milionów ludzi w latach dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcznych spowodowało, że dzisiaj możemy czuć się dumni z Polaków, którzy torowali nam, młodszym, lepszą przyszłość. I takie fenomeny kulturowe dla polskiego internetu jak streamy iShowSpeeda to wysiłek wszystkich, którzy zbudowali takie okoliczności, jak odpowiedzialność za nasz kraj i miejmy nadzieję, że nasi potomkowie w dwa tysiące pięćdziesiątym będą z nas dumni, tak jak my możemy być dumni z ludzi, którzy obalili komunizm i wytrzymali trudny okres transformacji gospodarczej. Dzięki ich wysiłkom dziś możemy cieszyć się wolnością i możliwościami, które przyniosły nam rozwój i dobrobyt. Naszym zadaniem jest teraz kontynuowanie tego dzieła, budowanie silnej gospodarki opartej na innowacjach i szacunku do wartości demokratycznych. Pamiętaj, nasze działania przyczyniają się do stworzenia lepszego jutra, w którym Polska będzie wciąż wzorcem postępu i solidarności w Europie, jak i na świecie. Do usłyszenia w następnym odcinku.